Spokojnie, jestem na miejscu, kapitan się melduje, jak mi miejsca tego brakowało. Aru, cześć! Słuchaj, nie uwierzysz, co się stało.
Ja wiem, co się stało, chodź.
Koń już zasłabł, ale nie martw się, ja go tymi rękoma dzisiaj zastąpię, będę nalewał wszystko.
Chodź, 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 chodź. Taksówka już czeka, chodź.
Jaka taksówka?
Twoja do domu, która ci zawiezie.
Ale człowieku, ja tu do pracy przyszedłem.
Chodź. Chodź.
Witam serdecznie i nie będę.
Nie rób scen, nie rób scen, proszę.
Ty nie rób scen, ja tutaj za bar idę, będę lał kolejkę, stawiam wszystkim, dobrze słyszeliście. Wszystkim kolejkę.
Kolega żartuje, oczywiście wygłupia się tylko. Zostaw to, wyjdź stąd, rozumiesz?
O nie, o nie, o nie, zanim ty tu byłeś, byłem ja.
Powiedziałem ci.
Zanim ty byłeś, byłem ja.
Zostaw to piwo i wynosisz się stąd.
Ale bo ja jestem królem tego zamku. Ej!
No i co robisz?
No,
No i co zrobiłeś, co? Wypadł stąd. Nie macie już. Wynoś się. Wynoś się. A co jest, panowie?
Panowie, idziemy stąd. Nie wiadomo, co takiemu do łba strzeli.
Ale panowie, spokojnie, przecież tylko mój kumpel, ja go zaraz ogarnę, nic się nie bójcie.
Kumpel, tutaj już raczej nie wrócimy.
Masz 3 sekundy i cię tu nie ma. Wypadł stąd.
bo co, zwolnisz mnie?
Wynoś się stąd.
Byczku, twoje zdrowie.
Wynoś się stąd.
Co jest? No mówię ci, ja tu byłem pierwszy.
Wynoś się stąd.
Bo co? Zwolnisz mnie, stary?
Dzwonię do Iwony. Dzwonię do Iwony.
Porąbało.
No ale przecież daj mi spokój, to już nie jest mój cyrk. Ale gdzie na policję, jak przecież on dopiero co był zatrzymany? Dobra, dobra, Arek, jadę tam.
Coś się stało?
To, że jestem za dobra.
Iwona wyszła? Adrian?
Wow! Świetnie wyglądasz.
A, dziękuję.
Ładne kolczyki.
Adrian, Iwona?
Tak, Iwona uciekła z mieszkania jak poparzona.
Super, a miałam ją odprowadzić.
Zuza! Klucze.
Ojejku, dzięki, ale to ze mnie gapa.
A ty się z kimś umówiłaś, nie?
Tak, z Tomkiem.
A, spoko.
No idziemy jeszcze cyknąć parę fotek do sesji.
Tylko?
Ty zazdrośniku.
Nie jestem zazdrosny.
Dobra, dobra, cześć.
A nie odpowiedziałaś na pytanie.
Tak, tylko. Pa.
Na razie.